Teatralne Lato w Mieście to impreza dla fanów teatru, ale nie tylko. Zapraszamy każdego, kto kocha sztukę, kto chce chociaż przez chwilę poczuć się dzieckiem. Jest z nami nawet maskotka Teatralnego Lata w Mieście, Grażyna Jokowska, prawie jak Szapołowska. Będzie ona z nami przez całe lato, przez wszystkie wydarzenia, które odbędą się w ramach Teatralnego Lata w Mieście.
I serdecznie do Państwa zapraszam przez cały rok na spektakle, które organizujemy. No i tutaj na Jaworskim Rynku i też w plenerze, w Parku Miejskim będziemy spotykać się właśnie z teatrem, ze sztuką. Będziemy mogli przez chwilę poczuć się jak dzieci, wzruszyć się na fantastycznych spektaklach dla dorosłych. Spotykajmy się, życie to teatr, proszę Państwa. Jesteśmy aktorami, jesteśmy jedną rodziną i serdecznie Państwa zapraszam na to wydarzenie, które każdego lata na Jaworskim Rynku będzie odbywało się pod nazwą Teatralne Lato w Mieście.